Fajnie zabili sobie jednego zamiast zagrać to defensywnie, w sensie.
Idę na górę EBR-em. Tu dwa EBR-y. Poko z 430 tu. STB-kiem na heala. 907 snajpa stąd na początek. Chiefy pod środek.
900 zrobił top damage.
Albo chuj, jedną 907 podjedź od razu tutaj na pizdę pod ten budynek, żeby skontrolować tego EBR-a.
Z nami w pasywa, czy otwierasz?
<clears throat> Nie wiem, chyba w pasywa wjadę tutaj.
Piotrek wyleciał.
Jakbyś się rozbił, nie?
Bym był bardzo zły.
O chiefach wiedzą.
Dwa EBR tam. Tu jest trzeci EBR.
To jest las grany, jedźcie.
To jest las.
Tak, jedźcie 907.
Wojtuś mnie
Jedźcie do mida.
XD.
EBR KD pod healem.
Ta, do mnie.
Jedzie 907.
907.
Wpierdalacie się po prostu do wody w to. Chieftainami za chwilę będziecie pikować na to, no nie? W sensie tam. Oni uciekają stąd. On ucieka tam 907.
Sprawdźmy to EBR-em, żebyśmy mieli ile tam czołgów jest.
Tu jest EBR, tu jest EBR.
Bo może nie będziemy musieli wszystkimi jechać.
Już ja
Ja też już tam przejeżdżam.
Wiedzą o mnie tutaj.
Tu jest EBR, tu jest EBR, tu jest EBR, koło budynku.
907.
907 snajp jeszcze
Tu jest EBR.
Nice.
Tego EBR-a możecie sobie wyjebać.
3 sekundy i mu dam, 3 sekundy.
Wjeżdżamy to 907.
Dawać, dawaj, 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 petujecie to.
Jedźcie w to.
EBR-a im zabijcie.
Zostań STB-kiem, zostań STB-kiem, no nie? Na healu.
No tak. EBR im outplayujcie.
Ej, możemy
A, EBR-a, EBR-a, Wojtusia, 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 na przestrzele.
Ej, Chiefy skracają. Chiefy skracają.
No to
Pałujmy ich.
Ja.
pałujcie ich na dojeździe.
Dobijam.
Mumka, mumka, mumka możemy złapać.
Niech 907 podjedzie do środka i to krosuje. A ty wszystko po to.
Na trakach, poprawcie mu traki.
Nie wyjeb się EBR.
Ej,
No, uciekam stąd.
Do Chrisa.
Możemy połapać, połapmy te chiefy, połapmy je.
100 HP, 100 HP?
Chiefami. Ej, pomoże ktoś z Skype'em później?
A, tu z tym.
Ej, Chrisu, dawaj, zaraz double pikujemy.
Ej, oni tego mida oni tego mida chcą puszować, no.
No ja strzelam.
No dobra, to macie crossa, tak? A wy się głupio nie rozlejcie, musicie to trzymać, no nie? Żeby naszych nie crossowali.
Ulewa.
Wyjeżdża.
Wygracie prawą, guys, wygracie prawą.
Tak, wygramy to.
Ej, może wiedźmy w te chiefy, może wiedźmy w te chiefy.
I od razu tego przy czerwonej zrób.
Nie,
Nie, nie, nie, nie, róbcie damage.
Nie?
Po twojej stronie, pomagaj.
Róbcie full damage róbcie.
Ale nie zrobimy w te medy. Trzeba te chiefy dwa zabić.
To zróbcie. Przecież tu jest jeden med.
No musicie to robić musicie, na faście.
No.
Za długo to schodzi już. I już czymś jedźcie do mida.
Non stop strzelamy.
Jest?
I skracacie już tu dwoma 907 pod to, trzema.
Przeskakiwać czy nie?
Nie, no róbcie tutaj damage stąd na to. Oni się rozlewają teraz pod, oni się rozlewają teraz pod nas. Róbcie snajpę na to.
No.
Jest Kecaj na dwa strzały.
Jąka tego wyjmijcie.
Open.
Macie na Kecaja?
Kurwa, ten
Masakrycznie dużo one-shotów, robicie to.
Ksyro dobije.
Gdzie?
Mamy 7K przód.
No tu, oni mnie będą krusować.
Ma ktoś na HP?
Nie
7, 7, 6K przód. 6K przód jest.
Jedzie.
4 one-shoty są.
Koe nam zginie, Koe nam zginie chyba.
Nie, bo on jedzie po Barkiza.
Jak wjechał jak debil do dołu.
No a co miał zrobić?
Just 907 is for the one guys.
Dobra, nice, pewno PH jest.
Barkiz, musisz zjechać z heala.
Nie mam jak.
Crazy się odbił. Nice Koe, dobrze było.
Co tam? Zabiję tego. Crazy'ego.
Nie wiem, możesz dojeżdżać już tutaj.
Dobra, to jest GG.
Mamy artę, kurde, na spinie, mamy artę.
Nie
mamy.
Nie mamy.
Kurwa.
Mamy dwa razy więcej HP niż oni, spokojnie.
No dobrze, nie mówcie, że spokojnie.
EBR-y mnie będą puszować.
Piotr, na przyszłość nie STB, bo ja nic nie zrobiłem. Tylko Leopard tam. No ten STB jest tak niecelny, że ja
Ja tego nie mogę
Przepikujcie to, bo was ebery będą zaoutplayować stąd.
No,
Podjedź sobie 907 na górę.
To już jest GG, no.
Kubat.
Wszystkie peski, jakie strzelałem tym STB-kiem, to za zero.
Wiem, no, Myślałem, że STB będzie okej, bo na wieżę tam możesz grać.
No na początek jest dobre.
Nie, no nie da się grać nawet na wieży.
Ale Grzesiek, to było głupie, że ty chciałeś przejeżdżać. Trzeba było zostać tutaj z tym drugim chiefem to robić.
Znaczy, bardziej mi chodzi o to, że mogliśmy zabić te dwa czołgi im, bo one
Nie
Jedź EBR-em na kapa jedź.
dużo.
Grzesiek, tu wjechało dwa ruskie medy i przeżył tutaj jeden ruski med na 800 HP i 3 BR-y.
Dobra, nie ten,
Jakbyś został w dole i się nie rozdał, to byście zapewne zabili tego 907 i byście jeszcze BR rozstrzelali.
Straćmy już
Okej, no to następnym razem tam będzie Leopard na chwilę.
Nie wiem, tylko mi się wydaje, że przecież jak im jeszcze EBR-y pomagały, to byśmy nie zdążyli.
Ale jak w banku byście zabili.
Leopardem zrobiłbym z 3000.
Jeszcze jednego EBR-a byście ubili.
Ale EBR-y co im pomogły?
A cały czas jeszcze to
Znaczy nie,
EBR-y cały czas mnie biły, więc EBR im nic nie zrobiły, więc...
daje przecież.
EBR przecież tu mieliśmy UK i jest EBR-a.
Nie wiem, okej.
Ja nie mogłem
Ale ja mówiłem o tym, jak tu na midzie było, że Grzesiek bezsensownie podjechał do góry, chciał się przelewać na to, zamiast walczyć tutaj, gdzie wjechała 907, nie wiem, na 1000 HP i druga jakoś na
Okej.
Nice.
1500, a byście mieli dwa chiefy praktycznie na pół HP, zamiast zostać, zabić sobie to
Nie, o to chodzi, że jak wy byście się przelali na tę stronę chieftainami albo w nich, to nasze 907 nie byłyby w stanie nasze 907 nie byłyby w stanie pomóc.
No ma 1000 HP, nie?
Aha.
Bo oni byście jak w banku zabili Grzesiek to
Macie rację.
Tam jest
907, bo ona została przecież na 800 HP.
Przelewając się na tą stronę,
Kuba,
Się zabił i było lepiej.
na tą stronę w nich, to ani wam ci nie pomogą, ani wam ci nie pomogą, ani wam ci nie pomogą. Bo oni stoją tutaj zajebani na tych górkach.
No racja, w sumie za bardzo na tych chiefach się podjarałem. Sorry. No, mój błąd akurat.
No i dobra, jutro znowu dwa składy na 22 i na koniec mapy ich łamiemy i tyle.
No, no.
To ale kurwa.
Ale ty mnie nie denerwuj.
Nie, to Redshire, jestem smutny.
Zajebany STB.
No to reszta jest tragiczną mapą do ataku.
14 strzałów, 6 trafiłem, nie? 3 przebiłem.
Tamta strona jest tyle lepsza.
I smutno jest mi źle.
Gramy coś, kurwa.
Advance'a zagram se.
Kurwa, SH10 grasz.